Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na Mierzymy z H&M. Mam wrażenie, że po pierwsze dawno tego typu filmu na moim kanale nie było. Po drugie, ja też bardzo dawno nic nie zamawiałam, w ogóle jeśli chodzi o ubrania z H&M, tym bardziej, więc korzystając z tego, że była jakaś taka zniżka 20% na wybrane produkty, plus miałam kilka rzeczy w koszyku, złożyłam zamówienie, które do mnie przyszło wczoraj, właśnie je otworzyłam. Pomyślałam, że Wam pokażę, chociaż mamy tutaj takie rzeczy jak koszule i piżamy, więc może mało, może nie tyle, że chodliwe, bo prawie każdy z nas ich potrzebuje, natomiast nie będzie tutaj sukienek, po prostu kilka takich randomowych rzeczy i pierwszą z nich mam już na sobie. I tutaj nie ukrywam, że bardzo duże pokładałam nadzieję w tym wdzianku, to się w ogóle chyba nazywa wdzianko plażowe czy coś takiego, takie kimono, które oczywiście jest totalnie wymięte, jak zresztą wszystkie te koszule, no ale wybaczcie, wyciągnęłam to teraz z paczki, nie będę ich prasować, tym bardziej, że tutaj podkreślam, bo dla niektórych może to nie jest do końca jasne, chcę, żeby to wybrzmiało. To, że ja Wam pokazuję pewne rzeczy tutaj na filmie, to nie oznacza, że ja je wszystkie zostawiam. Bardzo często jest tak, że oddaję praktycznie wszystko, bo po prostu mi się te rzeczy albo nie podobają, albo nie pasują, albo nie wiem, zmieniam zdanie. Więc to, że pokazuję, nie wiem, 5 koszul, to nie oznacza, że mam 100 koszul już w szafie i dorzucam jeszcze kolejne 5. Jakiś czas temu na kanale pojawił się film ze sprzątaniem, szafy i mogło się tam zobaczyć, że ja wcale tak dużo tych ubrań nie mam. Wracając do tego, co tutaj mamy, czyli tego wdzianka kimona, bardzo chciałam coś takiego, w czym będę mogła chodzić też na co dzień. Może niekoniecznie tutaj teraz ten zestaw wygląda dobrze, ale czy właśnie do jakichś krótkich spodni, czy na sukienkę, czy do jeansów, czy jakichś innych po prostu spodni. Jest coś podobnego w Zarze, tylko że jest droższe i chyba będę musiała tam to zamówić, spróbować, dlatego że to nie do końca spełnia moje jakieś tam oczekiwania. Jeśli chodzi o skład, to to jest chyba 65% wiskoza i 35% poliester, więc nie jest tak najgorzej. Materiał jest bardzo cienki, naprawdę on jest cieniusieńki, dzięki temu jest leciutki, no i na plaży będzie idealny, dlatego że nie czujemy go praktycznie w ogóle na skórze, jakbym nie miała nic równie dobrze w tej chwili. Ale ja Was tutaj przez ten rękaw, nawet przez dwie warstwy materiału widzę statyw, widzę Leona, widzę aparat, wszystko po prostu, wszystko tutaj widać. Co jakby może nie jest minusem, ale tylko Wam daję znać, że to jest bardzo cienki materiał. Jest ładnie zrobione, chociaż no jak widzimy będzie się potwornie gniotło i może jako taki look plażowy na kostium będzie faktycznie Fajnie, ale ja nie do końca kupiłam to, czy zamówiłam to z tą myślą, żeby nosić to na plażę, bo jak na razie na żadną plażę się niestety nie wybieram i chciałam to nosić raczej w takim miejskim wydaniu. To, co mnie trochę irytuje, to fakt, że tutaj to się co chwilę rozchodzi i widać mi bieliznę, więc ponownie kostium kąpielowy spoko, stanik w pracy no już trochę gorzej. Kosztowało to 99,99, czyli 100 zł bez grosza. Jest jeszcze w kolorze takim khaki zielonym. I chcę sprawdzić, jaki ja mam rozmiar. Mam rozmiar M, a rozmiarówka jest od XS do XL. Myślę, że spokojnie mogłabym mieć M-kę, może wtedy L, S-kę. Może wtedy by się tutaj to tak nie rozchodziło, ale nie będę wymieniać tego na mniejszy rozmiar, bo jakoś tak nie do końca chyba to jest, wiecie, taka rzecz, która mnie powaliła na kolana. Kolejną rzeczą jest biała koszula i to jest, jeśli dobrze liczę, to już trzeci albo czwarty egzemplarz tej koszuli, który ja mam. Bardzo ją lubię, natomiast te białe rzeczy w pewnym momencie tracą swoją biel i ja je po prostu wtedy się z nimi żegnam, jak już nie mogę ich tej bieli przywrócić takiej ładnej. I z tą koszulą już kilka razy właśnie miałam taką historię, ją bardzo często nosiłam. Bardzo lubię, bo to jest dokładnie ten sam fason. Ja ją za chwilę wyciągnę ze spodni, żebyście mogły zobaczyć. To jest koszula typu Oksford, ona ma taki specyficzny materiał z takich jakby lekkich kuleczek, on nie jest taki totalnie gładki. Teraz ponownie jest bardzo, bardzo wymięta, natomiast myślę, że ją zostawię, ponieważ znam już ją, wiem, jak one się jakby zachowują po praniu i gdyby nie to, że po prostu biel traci w pewnym momencie ten swój taki biały blask, to myślę, że to jest koszula prawie że nie do zdarcia. Mam M-kę i ona jest dosyć duża, bo zobaczcie, że tutaj jest po pierwsze dosyć długa, tak samo z tyłu, ona mi tutaj zasłania totalnie pośladki. Mamy tutaj, też mam trochę miejsca, ale ja właśnie lubiłam i też tak zamierzam nosić ją, czy do jakichś bardziej obcisłych i przylegających dołów, wtedy ta góra taka obszerna mi się podoba, ale też właśnie nawet tutaj może bym jakąś dała radę ją wystylizować do tych szerokich spodni. Bardzo mi się ta koszula podoba, ja ją zostawiam, dlatego że ona już w ogóle wyjściowo nie jest droga, bo kosztuje 80 zł, a ja ze zniżką zapłaciłam za nią 64. Jest wykonana w 100% z bawełny. One są też chyba w innych kolorach i to są takie koszule, które są cały czas dostępne albo wracają, że one praktycznie są, czasami nie ma białej, ale jest błękitna i niebieska i różowa, czasami ta biała wraca, a nie ma różowej, więc jeśli interesuje Was jakiś kolor, Ten fason, tylko w innym kolorze, to myślę, że warto tam zaglądać i polować, bo one się pojawiają. Tak jak mówię, mogłabym mieć eskę, ale ona pewnie też się trochę po kilku praniach delikatnie skurczy. Ja lubię, czy chcę, żeby ona była taka bardziej obszerna, więc ją zostawiam, bo uważam, że 64 zł to jest bardzo przyzwoita cena, jak za tego typu koszulę. Jest ładnie wykonana, więc jestem jak najbardziej na. Tak jak Wam wspominałam, w tym zamówieniu jest sporo koszul. Została nam jeszcze jedna poza tą. Natomiast tu kolejna biała, tym razem już z zupełnie innego materiału, dlatego że to jest taka bawełna, bawełna. To jest taki rodzaj materiału, który niestety w odróżnieniu od tamtej typu Oksford, tamtej, która była przed chwilą, która też była wymięta, ale jak ja ją wypiorę, wyprasuję ją raz, dwa razy, to wiem, że ona już po kolejnym praniu nie będzie ode mnie jeszcze, jak ją dobrze strzepię, jak będzie mokra i powieszę ładnie, to nie będzie wymagała tego prasowania, bo one nawet jak nie są tak idealnie w kancik wyprasowane, to wyglądają dobrze. Z tego typu materiałem już niestety jest inna historia i on musi być dobrze wyprasowany i taki doprasowany, bo inaczej wygląda niechlujnie i po prostu źle. Dlatego podoba mi się ta koszula, zaraz Wam powiem też dlaczego, ale ja ją na pewno oddam, dlatego że ja nie jestem typem osoby, która sięga często po żelazko i wolę unikać takich rzeczy, które, bo ja wiem, że ja jakbym ją zostawiła, to ją ubiorę raz, drugi, później machnę ręką i będę sięgać po rzeczy, które są trochę prostsze w obsłudze i nie trzeba ich prasować. Dlatego trochę z bólem serca się z nią rozstanę, tym bardziej, że ja już miałam koszulę z H&M z tego typu materiałów i wiem, jak to u mnie później w praktyce wygląda. Natomiast sama koszula jest bardzo ładna. Tutaj ponownie niewyprasowana nie wygląda najlepiej, natomiast uwierzcie mi, że pokażę Wam zresztą zdjęcia tutaj pewnie ze strony, że może wyglądać bardzo dobrze. To, co mi się w niej podoba i to jest taka moim zdaniem jakby taki detal, który dodaje jej totalnie uroku, to są te szerokie rękawy. Zobaczcie, one są naprawdę bardzo szerokie. No ja mam tutaj mniej więcej, znaczy jakby nadgarstek mam tu, w tym miejscu, a tu jest jeszcze tyle materiału, tu by mi się dwie ręce bez problemu zmieściły. To mi się podoba, bo to naprawdę ładnie wygląda. Mamy tutaj kieszonkę, ja ją teraz wyciągnę z tych spodni, żebyście mogły zobaczyć, jaką ona ma długość, bo to nie jest koszula, która jest taka, ona nie jest taliowana, ale nie jest też jakaś taka bardzo, bardzo oversize'owa, tak jak na przykład tamta. Tutaj mamy takie wycięcia bardziej po bokach. Ona też tutaj nie jest, tak jak mówiłam, dopasowana, ale myślę, że do jeansów może wyglądać pięknie, do jakiejś spódnicy. Zaraz zobaczymy, jaki ja mam rozmiar. Mam S-kę, więc zobaczcie, no S-ka jest dosyć duża. Myślę, że możecie brać sobie rozmiar mniejszy, jeśli wolicie, jak rzeczy nie są aż tak duże.
I ona kosztuje 110 zł bez tego grosza, natomiast ja za nią zapłaciłam trochę mniej, bo 88. Oddaję, tak jak mówiłam już, o Boże, ta lampa dzisiaj chyba tu nie przetrwa tego filmu ze mną, bo nie będę jej prasować, natomiast gdyby ona była z tamtego materiału, to w ogóle bym się nawet nie zastanawiała i na bank ją zostawiła, bo bardzo mi się podobają te rękawy i w ogóle cała koszula. Kolejna koszula już tym razem nie jest biała i nie jest gładka, bo jak widzicie, jest cała w taki kwiecisty, florystyczny wzór. Ta koszula mi się bardzo spodobała na modelce. Modelka ma do niej takie shorty z wyższym stanem białe, chyba coś jasnego na głowie i w ogóle ma zupełnie inną karnację niż ja i wygląda dużo lepiej niż ja. Mam wrażenie, że ta koszula nie dodaje mi, w sensie te kolory i ten wzór nie dodaje mi urody, tylko trochę jakby mnie gasi. Ja się w niej nie czuję najlepiej. Natomiast jeśli chodzi o takie dane, powiedzmy, techniczne, to koszula ma całkiem dobry skład, dlatego że to jest 74% liocel, 19% poliamid i 7% len. Ja mam na sobie M-kę. Myślę, że spokojnie mogłabym brać i celować w mniejszy rozmiar. Ona jest już droższa niż te dwie, które Wam wcześniej pokazałam, dlatego że kosztuje 165 zł w cenie regularnej. No i ponownie była po prostu trochę tańsza, jak ja ją zamawiałam. Czy jest warta 165 zł? Jest ładnie wykonana, to na pewno. Natomiast przez to, że ja się właśnie w niej nie czuję jakoś tak rewelacyjnie, to nie kupiłabym jej, gdybym ją po prostu mierzyła w sklepie, dlatego ona też wróci do sklepu. Natomiast sama koszula ma ponownie takie szerokie rękawy, to mi się bardzo podoba tutaj te jakby mankiety takie szerokie, to jest bardzo ładne, jest ładnie wykonana, jest leciutka, to jest trochę taka koszula jak to kimono, że jej w ogóle nie czujecie na skórze. Myślę, że na ciele. Myślę, że ona też, jeśli chodzi o ten materiał, będzie wiele wybaczała i że jeśli wrzucicie ją właśnie, nie wiem, do walizki jadąc na wakacje, to ona też bez prasowania będzie dobrze wyglądała, bo z tych, które do tej pory Wam pokazywałam, one wszystkie były tak samo poskładane, takie małe kosteczki, no to ta prezentuje się i tak najlepiej, jeśli chodzi o to, jakby jak wygląda niewyprasowana, wygnieciona. Kieszeni nie ma, jest zapinana na guziki tutaj na całej długości. I już Wam pokazuję, jak ona wygląda w całości, bo jest dosyć duża. Jak widzicie, jest tutaj szeroka, jest długa, tak samo z tyłu. Myślę, że właśnie do niej jakieś białe shorty, białe takie cygaretki byłyby super, ale no nie, ja jakoś nie widzę się w tym wzorze, więc ona wraca. Robimy małą przerwę od koszul, dlatego że pomyliłam się i mam jeszcze jedną Wam do pokazania, ale zanim do niej przejdziemy, bo ona będzie największą chyba <laughs> zagadką tego mierzymy, to mam wielki różowo, taki fioletowy t-shirt, taki bardziej różowy t-shirt z myszką Miki. Ja go zamówiłam Jakby w takim, z przeznaczeniem do spania, dlatego że bardzo lubię spać w takich wielkich t-shirtach. I nie wiem, wydawało mi się, że on był jako piżama, natomiast on jest chyba jako po prostu zwykła koszulka. Mam rozmiar, zaraz zobaczymy, L albo XL, bo ja w tych t-shirtach wybieram, jak biorę te do spania, za chwilę Wam pokażę jedną z takich koszulek, wybieram ten największy rozmiar, żeby była taka już naprawdę duża, wygodna do spania, do chodzenia, jak jest nawet upał tutaj po mieszkaniu. Jeśli chodzi o ten konkretny model, w sensie o nią, o dziwo podoba mi się to, jak wyglądam w tym kolorze. Nie wiem, nawet dobrze się w nim czuję, ale nie do końca podoba mi się jakby nadruk, który jest z tyłu, albo może jego kolory. Zaraz pokażę, jak ona wygląda. Tutaj mamy taki różowo-szary napis Miki i to jest spoko, a z tyłu mamy jakieś takie te postacie z bajki, też z jakimś napisem, ale one mają takie jakby kolory lekko wyblakłe, nie wiem, coś nie do końca mi w nich gra. Jeszcze się tak nie przyglądałam mocno, ale jak widziałam tak szybko, wiecie, rzutem oka, rzuciłam okiem na swoje odbicie, to jakoś tak nie za bardzo mi się właśnie jakość tych pleców podobała. Chociaż ja bardzo lubię, jak właśnie t-shirty mają coś tu małego z przodu i jakiś większy nadruk z tyłu. W ogóle muszę sobie kupić jakieś takie właśnie szersze, luźne koszulki, żeby je włożyć w spodnie, tak jak nawet mam teraz, czy do jeansów, czy do takich spodni, bo mam ewidentnie braki, jeśli chodzi o t-shirty, ale nie takie, nie chcę takich dopasowanych mocno. Mam rozmiar L i ona kosztuje 155 zł i to jest t-shirt oversize z nadrukiem. Kolejną rzeczą, ostatnią w zasadzie, zanim przejdziemy do piżam, jest coś, co na zdjęciach wyglądało pięknie i zastanawiałam się, jak to będzie wyglądało na żywo. No i niestety <laughs> mam wrażenie, że oczekiwania kontra rzeczywistość jest dosyć takim mocnym przykładem, że nie zawsze to, co na zdjęciu wygląda tak pięknie, chociaż ta koszula, żeby nie było, ona jest bardzo szapluska, jest bardzo ładnie zrobiona. Natomiast po pierwsze wymaga prasowania i to takiego dokładnego prasowania. Po drugie, ubierając ją i robiąc tutaj tą kokardę, trzeba się trochę bardziej postarać niż ja, bo to wygląda teraz bardzo tak smutno i niezbyt starannie. Faktycznie zawiązałam to tylko, wiecie, szybko. Natomiast zamysł tej koszuli mi się bardzo podobał. To jest koszula, która ma w swoim składzie 98% bawełny i 2% elastanu, natomiast tego elastanu tutaj nie czuć. Ona nie jest wcale taka, wiecie, rozciągliwa, elastyczna, ona jest raczej, nie powiedziałabym, że sztywna, ale przez to, że ten materiał jest taki gruby, porządny, to ona nie jest wcale taką koszulą, taką, którą się zwinie w kulkę, rozwinie i będzie dalej wyglądała ładnie.
Wymaga tutaj trochę pracy. Ma szerokie, takie jak widzicie, bardziej tutaj bufiaste rękawy, węższe są tutaj te mankiety. Kolor ładny, taki kremowy, ona nie jest biała, tylko kremowa i on wygląda faktycznie na żywo ładnie. Ja się w niej nie czuję dobrze, jestem za bardzo tutaj zabudowana. Tutaj też mi się to nie układa ładnie z tyłu. Modelka ma do tego spódnicę taką chyba też kremową albo białą, rozszerzaną w kształcie litery A, tu z wyższym stanem i na zdjęciu nawet te plecy jej się tu ładniej układają niż u mnie. Ja mam na sobie eskę. Pokażę Wam jeszcze może, jak to się tutaj robi wszystko, dlatego że jak rozwiążemy te elementy, to mamy przyszyte na stałe tutaj już dwa takie ogony, więc to nie jest tak jak czasami w takich bluzkach możemy sobie je tutaj albo rozwiązać, no to nie wygląda teraz zbyt ładnie. I tu w tym miejscu są takie trzy guziczki, które zapinamy. Ja ją na pewno oddaję, bo o ile zamysł mi się podoba, tak wiem, że to nie jest po prostu rzecz, która nadaje się do mojej szafy. I jeszcze Wam tylko pokażę, bo tu jest dosyć dużo materiału. Ona jest, już teraz to już w ogóle się nie prezentuje najlepiej, ale zobaczcie, że ona jest dosyć taka tutaj szeroka i dosyć duża. Może do właśnie rurek albo jakichś takich wąskich, czarnych spodni, które i do, nie wiem, jakichś butów eleganckich może wyglądać ładnie. Natomiast dla mnie na pewno minusem jest to, ja nie będę się z tym bawić, żeby to tutaj jakoś tak ładnie zawiązywać i bardzo prasować, a ona by tego na bank wymagała i to starannie. Starannego prasowania. Zanim przejdziemy dalej, to powiem Wam jeszcze, że tak, koszulę miałam w rozmiarze S i ona, czy to są bluzka z kokardą i ona kosztuje w pełnej cenie 150 zł. Natomiast teraz mam na sobie piżamę z topem i spodniami, która kosztuje 148 zł i mamy na sobie rozmiar M. Natomiast jeśli chodzi o skład, wydaje mi się, że to jest 100%, tak, 100% bawełna. I to jest piżamka, która składa się ze spodni i z takiego topu. Bardzo mi się podoba. Jak ją ubierałam na siebie i zaczęłam od tej góry, to myślałam sobie, kurczę, będzie na mnie za duża ta góra i będzie wyglądała jak taki worek. Natomiast jest za duża, bo zobaczcie, ile ja tutaj mam jeszcze miejsca. Myślę, że górę mogłabym spokojnie mieć w mniejszym rozmiarze, mogłabym mieć spokojnie eskę. Natomiast ja lubię, jak piżamy są takie luźne, nie krępujące, że tak powiem, ruchów i o ile tutaj góra spokojnie mogłaby być mniejsza i nie odczułabym jakby różnicy w komforcie. Tak, mamy też tutaj spodnie i te spodnie też są tutaj na mnie dosyć, mają dużo miejsca. Ta bawełna to nie jest taka bawełna mięciutka, milusia, ona jest miła, ale to jest taki trochę rodzaj takiej bawełny, Nie wiem, jak to powiedzieć, no ona w ogóle nie ma elastanu w sobie, nie jest taka, wiecie, rozciągliwa lekko, jest miła w dotyku i jest fajna, myślę, że byłaby bardzo komfortowa. Natomiast ja bym w ogóle w tym wyszła do sklepu, na ulicę, nie wygląda wcale jak piżama moim zdaniem. Jest słodkie, jest tutaj wykończone, podejdę do Was bliżej, żebyście zobaczyły, tutaj takim haftem, tu ramionczka i tutaj cały obwód. I tak samo zakończone są tutaj te nogawki spodni. Bardzo mi się podoba, zastanowię się, czy może tej eski jednak nie spróbować, bo w sumie może tutaj te spodnie mają gumę w pasie. Do tego mamy troczki, którymi się możemy trochę też ściągnąć. No ja bym ich nie używała na pewno. Te spodnie są w tym rozmiarze bardzo komfortowe. Nie wiem, czy eski nie będą może trochę takie już... Już tu też mam trochę luzu. Nie wiem. Najchętniej, szczerze powiedziawszy, dzisiaj jest gorąco, to bym już w tym teraz została i się nie przebierała. Nawet do tych Birkenów wydaje mi się, że jeszcze torba, okulary i ja jestem gotowa do wyjścia. Podoba mi się, mocno się nad nią zastanowię i to jest potencjalna rzecz do zostawienia. Ostatnią rzeczą jest znowu piżama, tym razem taki wielki, to jest właśnie to, o czym mówiłam. Wielgachny t-shirt, taka koszulka. Tu jest, to ja, znaczy, zamówiłam ją w rozmiarze XL i ja już te koszulki znam, mam. One się pojawiają tylko co jakiś czas w jakiejś innej wersji, w sensie inne kolory i inne nadruki. Mam bardzo podobną też w takim jasno-szarym kolorze ze Snoopym, tylko ten Snoopy robi tam coś innego, chyba jest takim baseballistą czy jakimś innym, ale też piesek jest Snoopy. Tutaj mamy śpiącego Snoopy, leżakującego. Ja je bardzo lubię, bo one są cieniutkie, miękkie, miłe w dotyku, leciutkie. Lubię to, że one są właśnie takie wielkie, no popatrzcie, to jest ten XL, rozmiar jest naprawdę duży. Ja ją wtedy mam właśnie gdzieś tak trochę nad kolano, więc nawet jak chodzę w niej tutaj, to się nie obawiam, że wiecie, świecę tyłkiem, bo jest taka krótka. Bardzo są miłe, one nie są też drogie, wydaje mi się, że ona kosztowała 60 zł, albo 50, coś jakoś tak mi się wydaje, że coś koło tego. I ja je Wam serdecznie polecam. Nie są to sexy piżamy, ale ja je po prostu lubię i nawet zdarza mi się, że zakładam po prostu shorty pod spód, wciskam trochę tutaj do przodu, znaczy z przodu tą koszulkę w pas, że tak powiem, i idę w tym na spacer z Leonem i wyglądam jak w takim wielkim t-shircie, a nie w jakichś koronkach, nie wiadomo czym tutaj jeszcze. Przemyślałam też sprawę tej piżamy i ja odeślę tą S-kę, znaczy tą M-kę, właśnie, bo myślę, że to jest jednak trochę na mnie tutaj za duże. I spróbuję i tutaj też. Spróbuję z S-ką, dlatego że myślę, że te spodnie i zresztą górę tak samo można spokojnie nosić na co dzień, nie tylko jako ten zestaw komplet do spania, ale nie wiem, te spodnie do tego Biała koszulka, klapki i też nikt nie pozna. To wygląda jak zwykle po prostu spodnie materiałowe. Pakuję to zamówienie, zostawiam tą koszulę, tą typu Oksford i ten t-shirt, resztę odsyłam, tylko to sobie po prostu zaraz kliknę i wymienię na S-kę. I zobaczymy, jak będzie z S-ką, natomiast resztę tych rzeczy, których nie wymieniłam, to je odsyłam do sklepu, nie zostawiam ich. Ale jestem zadowolona, to mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, bo bałam się, że będzie bardzo sztywne i takie niewygodne, a to jest bardzo fajne, więc tak, potencjalnie bardzo duże szanse, że jeśli S-ka będzie dobra, to ze mną zostanie. Linki do wszystkich rzeczy będziecie miały w opisie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Wiem, że dawno nie było mierzymy. Był taki moment, że było ich więcej, częściej. Ja teraz mniej po prostu rzeczy zamawiam, mniej kupuję i może też dlatego, ale zbliżają się jesienne kolekcje, czy już się pojawiają, więc teraz <laughs> może tych treści ubraniowych będzie trochę więcej. Bo już widziałam dużo ładnych płaszczy i swetrów i marynarek, więc zobaczymy. Na razie jest piękne słońce, więc ja idę korzystać z tego. Z Wami się żegnam, dziękuję Wam za oglądanie. Tak jak mówiłam, linki i tam jeszcze raz rozmiar tych rzeczy będziecie miały w opisie na dole. Żegnam się z Wami, miłego popołudnia, dnia, poranka, wieczoru, whatever. Buziaki, pa!